Człowiek by normalnie zaśpiewał dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, lecz to nie jest ta okazja. Witam Was serdecznie in my kitchen. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku lecimy troszeczkę, będziemy mieli fireworksów, jak to się mówi, pirotechnika, taka bardziej do wesel, ale zobaczymy, czy amatorsko też się spisze. Mianowicie mamy tutaj różne koko na Maroko, czyli mamy jakieś malutkie wulkaniki, jakieś średnie wulkaniki, jakieś takie ceglaste wulkaniki, no i mamy też takie wynalazki, które wyglądają bardzo fajnie. Chyba w 2016 czy 2017 roku robiłem taki właśnie projekcik Korona Króla, czy jakoś tak, co właśnie oklejałem bańkę taką aluminiową za pomocą wulkanów i tak fajnie się jarzyła i to chyba jest na takiej zasadzie to zrobione, nie? Tylko te wulkany chyba mają zupełnie, to chyba są złote, złoty i ten jest srebrny, no ale zobaczymy. No to najpierw o tym sobie coś powiemy. Słuchajcie, to jest bateria od Fontaines XF 2015, 210 gram neku, no i cena około 140 zł. I znalazłem to tylko na jednym sklepie. Na jednym sklepie znalazłem za 140 zł i bodajże jest XF 2014 i tamte były około 100, jak dobrze pamiętam, więc no 150 zł to nie jest tanio, ale to raczej ja nie będę takim użytkownikiem tego i większość z Was też nie będzie użytkownikami tego, tylko to jest typowo kierowane dla wesel, czyli jak jest wesele, robimy jakiś pokaz weselny, młodzi chcą jakiś tam torcik na dworzu, jakieś fontanienki, no to to według mnie <clears throat> sprawdzi się rewelacyjnie. Młodzi stają sobie <clears throat> przed tym, fotograf i naprawdę można fajne zdjęcia zrobić, więc przypuszczam, że to jest typowo na weselniaczek. No to słuchajcie, to teraz mam dwa takie, dwupaczki, XF 2006 i XF 2005, Silver Sparkles i Gold Sparkles, i trzeba zapłacić za to około 50 plus. Czyli jeśli byśmy chcieli na sztuki kupić, no to trzeba z 25 zł za jedną taką fontanienkę. Niestety fontanienki, jak sami widzicie, nie mają żadnych podstawek, więc do tego potrzeba byłoby jakiegoś stojaka, żeby to się po prostu podczas użytkowania nie wywróciło i nie zrobiło żadnej szkody. Przypuszczam, że firmy pirotechniczne, które organizują jakieś tam właśnie te dodatkowe atrakcje na weselach, takie oto stojaczki mają, ale jeśli na przykład wy chcielibyście sobie coś takiego kupić, zaimponować żonie, kochance, szefowi, no to prosty sposób jest. Bierzecie kijek od rakiety, wbijacie kijek od rakiety, I dwa razy wystarczy taśmą klejącą hapsnąć i dziękuję, do widzenia, będzie się stało i się trzymało, więc specjalnie dla Was też tak pokażemy, jak to powinno wyglądać. Te XF-y, co mogę na ich temat powiedzieć? 60 sekund, 3 metry. Tu to jest to samo, a nie, przepraszam. Srebrna XF 2006, 3 metry przez 60 sekund. I gramatura tego cuda, jeśli chciałbym Wam powiedzieć, ale powiem Wam, starość nie radość i tego nie widzę. A, otwórz to. O. A gramatura tego cuda to jest 72 gramy netto. Natomiast jeśli chodzi o złoty, złoty, kochani moi, posiada 3 metry, ale 30 sekund. Dwukrotnie krótszy. Dwukrotnie krótszy, a gramatura naszego pięknego złotego, o, to jest 43 gramy. Czyli no, mniejsza gramatura, krótszy czas palenia, a cena ta sama. No dobra, kolejne co mam. Mam dla Was przygotowane XF 2007 i to pali się już na wysokość 4 metrów. Raczej tego mierzyć nie będziemy, chyba że ja obok stanę, a Kaczor będzie nagrywał, bo Kaczor to się raczej dyga, żeby stanąć obok. 60 sekund, 4 metry. No i tutaj cena 29 zł jest za sztukę, za opakowanie 70, prawie 2 zł. 108 gram netto. Czyli całkiem, całkiem przyzwoicie. I na sam koniec cegłówka, która naprawdę waży ze 400 gram. To jest XF 2010. To cudeńko przez 5, te cudeńko przez minutę wali na wysokość 5 metrów, czyli naprawdę jest dość fajny flamethrower. No i powiem Wam, cena nie była zła, bo znalazłem to za 50 zł z groszami. Więc no zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam Was do sklepu pirohit.pl, Instagram machony69. No cóż by tutaj więcej Wam powiedzieć, wezmę te piękne oto amerykańskie wulkaniki, zrobię sobie stop klateczkę z tymi oto wulkanikami. Czekaj, jakoś tak, żeby ładnie wyglądało. O, będzie się trzymać. O Jezu, sami słyszeliście, że to wcale leciutkie nie jest. I taki oto barachlach, o, trzymaj tak, trzymaj i będzie piękne zdjęcie na miniaturę. Co ten gruby tam chce. No dobra, lecimy, testujemy i sprawdzamy. 2005 nabite na pal. Odpalaj. Trzyma się. To nie wyrzutnia, ani nie single shot.
A buta mi przypaliło. Kurde, sznuróweczki.
Nowe, oryginalne.
Prosto z chałupy.
Jest, wali do 3 metrów. Grzesiu nawet obok stanie. O. No idzie do 3 metrów.
Ty, kijaszka nam spali. Ja już widzę stąd, jak on się tam tli, widzisz?
Po poprzednim teście pali.
Tak?
Tak.
<laughs> A, no chyba, że tak. Taki zwyklak ci powiem. Taki zwyklak. Dawaj taśmę i teraz dajemy 2006. Aż tutaj 2006 ci trzymam. O. <laughs> Grzesiu jego kocie ruchy. Tak, taśmę na taśmę naklejasz, ty. Ty jesteś mistrzem, ty.
Kuźwa. Jakoś to zrobiłem, no i co ja poradzę, no kuźwa, o dobra, zobacz.
<laughs> Ja cię nie pierdzielę.
Zobacz, Heniu, jest dobrze. Kuźwa, znowu błot.
<laughs> Nie mogę.
Ja pierdzielę, Heniu, zobacz, o, jak się trzyma, pa.
Dobra. Taś, weź se zapal.
Patrz, jak się trzyma, Heniu, jest dobrze.
Dobra. <laughs> I ten... O.
Zobaczę, jeszcze się będzie trzymało, Heniu.
Dawaj, jeszcze ten palący...
Zobacz, kuźwa, odpalam.
<laughs> Jeszcze ten palący słupek łapy łapie.
Zobaczysz, będzie cię trzymało, mówię ci to po polsku.
O. O. No.
Podobnie.
Troszeczkę niższy, ale o wiele więcej światła daje. O. Tak to się prezentuje. O. No, to jest. I teraz na przykład młodzi wjeżdżają, wiesz, odpalasz takie pyk, pyk, pyk systemiku.
Tem, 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 tem.
No, no. I teraz pytanie, czy chcą srebrne, czy złote na przykład. To jest typowa pirotechnika pod wesela.
Kurde, jak ja bym się hajtał, to pirotechniki nie staram.
Dlaczego?
No kuźwa, ile bym miał pomysłów. A jeszcze ciebie dołączyć do tego, no tak, bo ty byś musiał być zaproszony.
Nie musi.
No jak nie, rodzinka.
Ty palił się i palił, i palił, i palił. Czas palenia na plus. Dobra, teraz XP 2007. Mi to się kojarzy z Windowsami, ty.
Dawaj.
Dawaj, masz. Ty, jak uważasz, z tamtego grzeje jak ten. Jak z piekła. Z tego jednego.
Nie, kuźwa.
On jest mistrzem.
O, shit, fuck.
Dobra. Odpalaj. I potem zostanie nam taki wielki bydlaczek. Chłodno się robi.
Jo.
O. O, jaki ładny niebieski płomień.
O, o.
Ładny niebieski płomień. Ty!
Ale szybko się rozkręca. To taka mieszanka.
Niebieski płomień. Niebieski płomień. Srebrny efekt.
No, no.
Złoty efekt. Tu jest niebieski, srebrny i złoty. I
O tak, ten fajny.
powiem ci wysokość z 3,5 metra do 4 może dobija. Ale ładny jest. Oryginalny.
No.
Tak wygląda, jak się podkręci kolorki. Światła bardzo mało daje. Dymu dużo nie daje, a uwierzcie mi, jest dość wilgotno. Ładny jest.
Fajnie.
Podoba mi się.
Fajnie.
I od razu takie ciche. Nie?
Powiem ci, że takie mieszanie spoko.
I taki cichutki, czyli można zrobić nieduży pokazik weselny bez kraklingu, bo niektóre wulkany mają właśnie dużo kraklingu. A to jest taki cichutki.
Trzymaj się, płomyczku.
Płomyczku?
A, parzy, kuźwa.
No dawaj.
Kto to wymyślił?
A no tak, bo ty się łapiesz tego dzyndzla u góry, on się tli.
No właśnie.
Dobra.
Dziura w łapach, kuźwa.
XF 2010.
Ty dobry jesteś, kurwa, bo spaliłem patyka.
A ja cały czas mówiłem XP? Ty, a ja cały czas mówiłem XP? XP, <laughs> ty. Ja mówię, coś mi z tym komputerem cały czas XP, XP, a to XF-y były. O. Na razie złotym pluje. Złoty płomień złotem pluje. Uuu. Muszę się oddalić.
O!
Wow! Wow! Łojeba! Chciałem przekląć. Tam kaczorek stoi, patrzcie. Ole wysokie bydle. Ty, no do 5 metrów wali. Ty, on zmienił kolor! Na srebrny. Wow! Jak oświetla. No. Ale ładny. Ty,
Przypomniał mi to jeden wulkan. Kiedyś dawno go odpalaliśmy od Triplexa, pamiętam, on był.
Co, o mało w Tomaszowie żeśmy kabli nie spalili?
Tak jest.
Ładny.
Tamten wyżej walił, ale ten był, kurde, porównywalny.
Ty, i dwa takie odpalasz na wjeździe i starczy.
Super, naprawdę.
Dwa takie. Dobra, wariacie, teraz tego odpal wynalazka Bożego. Czekaj, wiesz co?
Na lewej.
Czekaj, daj go bardziej na równym, bo tutaj jest pod skosikiem.
Zostaw go, panciu.
Tutaj. Jest lepiej.
Pancio?
Pancio. <laughs> Szanuj ten ogień, bo to ostatni ogień, jaki nam został. <laughs> Bo ja mam tą drugą kurtkę po praniu i nie ma ognia. Dawaj, odpalaj. Tam pewnie jest chyba 10 cm na sekundę. No. Boczki złote, środek srebrny.
Taki delikatny. Ale jak się rozkokasza.
Jak gwizdże.
Ty, zmienia te, widzisz?
Tak, tak, no.
Zobacz.
Ale o, dobra, środkowy już się też czuje.
No. Czego to Chińczyk nie wymyśli? I patrzcie. No. Powiem ci, sztos by zdjęcie wyszło, wiesz? <laughs> No.
Zarąbisty.
No. Ładne. To są typowe, powiem ci tak, to są typowe weselniaczki.
Super, super. Weselniaczki na imprezy, urodzinki.
No. To i uwierz mi na przykład,
Jak ktoś ma 50 lat, tort wjeżdża.
robisz sobie coś takiego i można sobie ze znajomym zdjęcie zrobić, tylko trzeba jakoś twarz oświetlić, bo prawdopodobnie nie będzie widać twojej twarzy, bo jest za tobą, ale to jest na przykład sztosiwo i ten największy jest sztosiwo.
No. No, do zdjęć, kuźwa, naprawdę.
To tyle. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.